Siemano, mam na imię Igor i dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, jak bezpiecznie pójść do szkoły i wrócić do domu. Co to jest?
Kamizelka.
Tak, kamizelka odblaskowa. Dzięki niej jesteśmy widoczni na drodze. Jak przechodzimy przez jezdnię?
Na światłach.
Ale jakich?
Na zielonym. I na pasach.
Ale jak?
Przyglądamy się w lewo, w prawo, w lewo i patrzymy, czy nic nie jedzie. Jak nic nie jedzie, przechodzimy na drugą stronę.
Dobrze. A teraz zagadka, na którą stroną jezdni jedziemy, gdy nie ma chodnika?
No pewnie, że lewą.
Od obuwia aż do głowy cały jestem odblaskowy.
Więc na luzie jeżdżę, chodzę, wszyscy widzą mnie na drodze. I taksówki, i tramwaje,
Gdy ulicy idę skrajem.
I pośpieszne autobusy, gdy przez jezdnię daję susy.
Teraz jesteśmy bardzo na topie. Pierwsi na świecie, pierwsi w Europie.
Przepisowy ruch drogowy i pieszy. Własne zdrowie zawsze w głowie mam. Każdy przepis taki mały, a cieszy. I ratuje czasem życie nam. Mam swój fotel w samochodzie,
To jest bardzo teraz w modzie.
Sam zapinam niczym szelki pasy na wypadek wszelki. Na rowerze prócz odblasku
Nawyk mam jeżdżenia w kasku.
Deska, wrotki, hulajnoga, już bezpieczna każda droga.
Teraz jesteśmy bardzo na topie. Pierwsi na świecie, pierwsi w Europie.
Przepisowy ruch drogowy i pieszy. Własne zdrowie zawsze w głowie mam. Każdy przepis Taki mały, a cieszy. I ratuje czasem życie nam. Przepisowy ruch drogowy i pieszy. Własne zdrowie zawsze w głowie mam. Każdy przepis taki mały, a cieszy. I ratuje czasem życie nam.
Pierwsi w Europie!
Przepisowy ruch drogowy i pieszy. Własne zdrowie zawsze w głowie mam. Każdy przepis taki mały, a cieszy.
Życzymy bezpiecznej drogi!
Na raz, na dwa, świat za uszy dziś złap. Ty w przód, jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego czła, czła. Więc weź się w garść, ramion bramą wybiegnij w świat.